Masz długi i nieruchomość i chcesz ogłosić upadłość konsumencką. Dzisiaj opowiem o tym, co trzeba zrobić, aby po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej uzyskać środki na najem lokalu mieszkalnego na okres od roku do 2 lat i tym samym uchronić się przed bezdomnością. Osoba, która posiada zadłużenie, którego nie jest w stanie uregulować i popadła w stan nieopłacalności, a także z drugiej strony posiadająca jakieś określone aktywa, w tym przypadku akurat który będziemy analizowali nieruchomość, składając wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, musi liczyć się z tym, że ogół tych jego aktywów stanie się tak zwaną masą upadłości. Ta masa upadłości jest zarządzana przez syndyka, którego zadaniem jest oczywiście likwidacja tychże składników majątkowych i w ten sposób zgromadzone środki potem są rozparcelowane pomiędzy posiadanych i uczestniczących w postępowaniu upadłościowym wierzycieli. Z punktu widzenia upadłego, który traci nieruchomość, no, sytuacja może wydawać się patowa, ponieważ często są osoby, które mają rodziny większe, mniejsze i tym samym pozbawienie tychże osób, a także samego upadłego dachu nad głową albo będzie powodowało właśnie bezdomność, albo też będzie generowało jakieś określone koszty w przypadku, gdyby trzeba lokal mieszkalny wynająć. W tym momencie, kiedy syndyk finalizuje transakcję sprzedaży nieruchomości w toku postępowania, upadły uzyskuje prawo do złożenia wniosku do sądu o to, aby sąd wydzielił określoną kwotę, która będzie odpowiadała przeciętnemu czynszowi najmu lokalu mieszkalnego na okres od roku do 2 lat, analizując przy tym też okolice i miejscowość tą, w której upadły zamieszkiwał, bądź zamieszkuje, bądź też sąsiednie. Te środki zazwyczaj w przypadku akurat postępowań, które prowadzimy, no są wydzielane, są to mniejsze, większe kwoty. O tym, co akurat wpływa na wysokość tejże kwoty wydzielonej przez sąd, będę za chwilkę opowiadał. Natomiast nie jest to praktyka taka, która jest negowana przez sędziów i raczej nie dochodzi do tego, aby sędziowie odmawiali wydzielenia takich środków z masy upadłości. Zasadniczo jest tak, że zarówno nieruchomość, jak i też ewentualne udziały, które upadły może posiadać w danej nieruchomości, wiążą się właśnie z takim przywilejem i możliwością złożenia tego wniosku. No a z drugiej strony ten wniosek też musi być odpowiednio przygotowany, złożony przez upadłego, no i też oczywiście uzasadniony. W jaki sposób należałoby taki wniosek uzasadnić? No po pierwsze trzeba wskazać, ile osób upadły będzie miał na utrzymaniu, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że trzeba też wskazać, jakie posiada dana osoba bądź też członkowie rodziny możliwości zarobkowe. To też ma niebagatelne akurat znaczenie dla tej ostatecznej kwoty wydzielanej przez sąd. Także To, na co zwracam uwagę, to to, że sąd nie będzie analizował aktualnych dochodów, ale też możliwości zarobkowe. Te możliwości zarobkowe oczywiście mogą być wyższe. Czasami jest tak, że dłużnicy bądź też upadli celowo zaniżają swoje dochody po to, żeby na przykład uniknąć jakiegoś większego potrącenia przez syndyka masy upadłości. Sąd bada możliwości i opisując i przedstawiając swoje możliwości, raczej trzeba się posiłkować takimi informacjami, które będą wskazywały na dotychczasowe doświadczenie, na pracę uprzednio wykonywane, na wykształcenie, a także na ewentualną sytuację zdrowotną, która poniekąd też przecież może wpływać na potencjalne zatrudnienie w przyszłości. To, co jest jeszcze brane pod uwagę przez sąd, no to na pewno to będzie opinia syndyka. Dlatego z syndykiem warto dobrze żyć i nawet kiedy czasami może być irytujący, to raczej sugeruję, żeby w takich konkretnych sytuacjach nie zaogniać tych relacji na linii upadły syndyk, bo sąd będzie brał też pod uwagę to, jakie stanowisko przedłoży sam syndyk masy upadłości. Kolejną kwestią, którą należy wziąć pod uwagę, to jest kwota, którą syndyk uzyskuje ze sprzedaży nieruchomości wchodzącej do masy upadłości. Sąd na pewno musi mieć na względzie to, że jeżeli mamy nieruchomość zabezpieczoną hipoteką, która jest załóżmy warta, ta hipoteka jest warta 200 tysięcy złotych, nieruchomość jest warta 300 i suma, która potencjalnie pozostaje na podzielenie pomiędzy pozostałych wierzycieli, to 100 tysięcy złotych, bo najpierw zaspokaja się tych wierzycieli zabezpieczonych, no to oczywiście to nam trochę ogranicza możliwości uzyskania tych środków w jak najwyższym zakresie. Raczej te środki będą udzielone w mniejszej wysokości. Niemniej, tak czy inaczej, takie prawo oczywiście przysługuje, żeby te środki uzyskać. Niemniej no, ta kwota wynikająca ze sprzedaży, im wyższa, tym oczywiście przekłada się na wyższą kwotę potem przeznaczoną na najem lokalu mieszkalnego. Ostatnią kwestią, którą oczywiście sąd może badać w kontekście takiego wniosku, to są potrzeby mieszkaniowe upadłego. Jeżeli mamy taką sytuację, że załóżmy rodzicami upadłego są osoby posiadające kilka nieruchomości, a sam upadły no, wskazuje, że jest, dajmy na to, singlem, no to sąd w takiej sytuacji może też się kierować no, zdrowym rozsądkiem i na przykład stwierdzić, że wydzielenie akurat środków w tego typu przypadku będzie bezzasadne, ponieważ rodzina upadłego może mu w tym akurat momencie pomóc i tym samym przeznaczyć jakiś lokal na jego potrzeby życiowe. To się akurat często nie zdarza, tak jak wspominałem, w większości przypadków sędziowie akurat udzielają tychże wypłat na poczet najmu lokalu mieszkalnego, także odpowiednio uzasadniony i przygotowany wniosek raczej powinien być skuteczny. Niemniej tego typu sytuacje, jak właśnie okoliczności związane z sytuacją rodzinną, Być może wysokie też możliwości zarobkowe i przy okazji lenistwo upadłego, który na przykład miga się od podjęcia lepiej płatnej pracy, również mogą wpływać na to, czy sąd finalnie wypłaci te środki, czy też nie. Dlatego lepiej być osobą, którą ewentualnie wspiera jakiś pełnomocnik, który no, czuwa nad przebiegiem postępowania i tym samym nad treścią tego wniosku, który finalnie trafi do sądu.